W sobotę do sanktuarium świętego Jakuba przyjechały relikwie błogosławionego José Sancheza de Rio, który zginął za wiarę w czasie Krystiady w Meksyku.
W Polsce trwa peregrinacja relikwii błogosławionego José Sancheza de Rio, młodego chłopaka, 15-letniego, który w Meksyku w latach 20. oddał męczeńsko swoje życie za wiarę, za Chrystusa Króla. Myślę, że wielu z nas widziało film Krystiada, gdzie między innymi jest przedstawiona postać błogosławionego José, tego młodego chłopaka, który za wiarę, za to, że nie poddał się też torturom, ale wyznał wiarę w Chrystusa Króla i oddał za to życie. I dzisiaj mamy tą łaskę, że nasza parafia, nasze sanktuarium Świętego Jakuba Apostoła gości te relikwie błogosławionego José. Możemy przy tych relikwiach modlić się do Boga za wstawiennictwem błogosławionego José, i aby się wstawiał za nami, abyśmy też my umieli też bronić wiary w swoim życiu i iść tą drogą wiary, która prowadzi do Pana Boga każdego dnia.
Relikwie do Lęborka przyjechały z Inowrocławia, a wieczorem zostały przekazane w dalszą podróż do parafii w Sławnie.